Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku z informacją odnośnie promocji w Lulua. Jest kod rabatowy na dziesięć procent na praktycznie wszystkie marki, na niektóre marki wchodzi większy, na przykład Wolf Brothers, na niektóre nie wchodzi. Natomiast na większość marek jest to dziesięć procent. Takie promocje rzadko się zdarzają w Lulua, także warto skorzystać, zwłaszcza na marki na wyłączność typu Olympic Orchids na przykład. To jest rabat dziesięć procent, jest to kod wiosna dwa tysiące dwudziesty pierwszy i kod jest do wykorzystania do dzisiaj, do trzydziestego pierwszego marca włącznie. I powiem szczerze, czyli na zamówienia dziś złożone. Ja już wcześniej informowałam o kodzie, informowałam właśnie o promocji przy okazji innych filmików, także jak ktoś tam oglądał, że tak powiem, uważnie, to, to taką informację pewnie, że tak powiem, dojrzał słuchowo, natomiast tutaj już ona przychodzi konkretnie przedstawiona. Natomiast, że tak powiem, dla regularnych widzów ta informacja była e, wcześniej. Ja, jak widać, postanowiłam skorzystać. Trzy flakoniki nabyłam. Jest to marka na wyłączność tej perfumerii. Mm, mam tutaj zapach e, z taką nutą, e, bym powiedziała, lasu, żywic, mroku, taką inhalacyjno-ziołową. E, mam też zapach taki, bym powiedziała, w starożytno-balsamicznych klimatach, bardzo zmienny, oraz zapach z czekoladą i pomarańczą, również świetnie pracujący. I to jest taki też motyw, który idzie też w stronę takiej czekolado-pomarańczowo-kosmetyczności. Także niekoniecznie tak stricte w stronę jakąś taką, bym powiedziała, jadalną. Także to tyle. Nie wchodzi ten rabat na pewno na Zoologist. Wydaje mi się na tą, yy, tą Buxton chyba yy, też nie. Na Wolf Brothers, jak wspominałam, yy, tam mamy żubra, niedźwiedzia i jeszcze jakieś jedno zwierzątko wchodzi dwadzieścia procent, chociaż wiem, że był jakiś chwilowo błąd. Także to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. No, szkoda, że na Zoologist nie wchodzi.